To jest, to jest tu.
Dobry, proszę powiedzieć, co pan kupił.
Złom. Jakby to złapał za tą listwę, kurde, i łyżką. Pazurami. Wyślizgnie się?
Jak dobrze pazurami by złapał, to myślę, że by podniósł. Ja o tym wcześniej też tak myślałem. O ile zamkniesz łyżkę, żeby pazury trzymały.
No tyle zamknę, to żeby tu się górą się nie nawet, nie? Próbujemy.
No. Tylko jak
Jak jak? No tam przy wapnie byś pojechał i se do bramy.
tędy wapno objechać, nie?
Nie.
Czy...
Przy wapnie i skręcić do bramy, a ja sobie później już ją teraz skręcić wapno i tam się ustawi, żeby siatko.
No wiem, rozumiem, rozumiem. Także u nas cały czas do przodu. Małymi kroczkami. Tym razem kosiareczka na gospodarstwie się pojawiła. Co prawda używana, ale miejmy nadzieję, że będzie się sprawować. Jest to kosiarka GrassRolu, metr sześćdziesiąt pięć, e, szerokość robocza. dwa tysiące dziewiąty rok chyba z tego co e, pamiętam. No i przez cały okres użytkowania u jednego gospodarza pracowała niby do końca. Miejmy nadzieję, <laughs> że nam się zaraz nie rozleci. Także jeśli wszystko będzie tak jak ma być, to po, po dwóch latach w sumie już użytkowania zakup nam się zwróci. I oby tak było, że się nie będzie psuć. Przez te jedenaście lat, czy też dwanaście już, no była na bieżąco serwisowana i tutaj widzę, że ta blaszka chyba była troszeczkę malowana, bo jest jakaś taka wygnieciona, troszeczkę sfatygowana. Ja wiem, że zaraz ktoś w komentarzach napisze, że o Jezu, trzeba było sobie kupić Pottingera, Kronę czy coś tam. Trzeba było. Ale jak na pierwszą kosiarkę, to nam spokojnie wystarczy, a tak jak mówiłem, prędzej czy później zakup się zwróci. Dobra, pasy później, bo widzę, że tato już tam się ustawia cyklopem. Podjedziemy mu.
Jeszcze do ciebie.
Coś chyba się zamkło.
E, potrzebuję sierp.
Nie wiem, gdzie jest. Ja bym ci to... O, chcesz trawę sobie wyciąć pewnie.
No.
Ja chciałem ją wcześniej wyciąć, ale nie wiem, nie pamiętam, gdzie sierp jest.
Wyciąć i nie mamy nic takiego, jakbyś pryskał, yy, to byśmy ją spalili.
No, będę kiedyś pryskał, to ją spalę i będę kosił jakoś chyba w tym... Nie, w tym tygodniu też już będzie padał.
Co?
To najwyżej ja kosą spalinową tą trawę wykoszę jak...
Ja jutro zacznę rano kosić tą trawę.
E... Aha. Jutro to też może padać.
Jeszcze nie zapowiadali jeszcze. To nie uszkodźcie samochodu. Jak wy żeście wkładali go?
Gościu miał tura na ciągniku.
To się nagrywa i przyczepkę nam gościu popsuł.
Gdzie? Uuu. Tą przyczepkę trzeba pozamiatać i jechać po ten fotel.
Tą przyczepkę to trzeba załadować złomem i zostawić ją na złomie. <laughs> Nie no, trzeba by ją było troszeczkę podremontować. Podłoga jest zapadnięta.
No ale taki fotel można przywieźć, nie?
Ciekawe, czy się burta założy, tak ta przyczepka jest powyginana. Już z każdej strony. <laughs>
A to by żeście burtę zostawili w domu?
Nie no, jeździliśmy z burtą, bo myśleliśmy, że się zmieści w całości, nie? Ale wystawała.
No.
Trzeba było burtę ściągnąć i pod kosiarkę żeśmy ją schowali. Jak na trzydzieści lat to swoje przewiozła już ta przyczepka.
No.
Tato nie wytrzyma i zaraz będzie podczepiał kosiarkę. <laughs>
To wiecie, na rotacyjną lepiej.
Zaraz to będzie siano już robił. <laughs>
Żebyście sobie, kurde, porządek zrobili na tym podwórku trochę.
No trochę już jest zrobiony. Nie wszystko naraz.
Bajzel jak
Oj tam.
tutaj by się jakaś maszyna zmieściła, ale przecież tutaj rozpierdziel taki, że ja to sprzątałam tutaj, dźwigałam.
No to jest, to jest wszystko, to jest wszystko tatowe i to jest potrzebne dla niego.
No.
Tak przynajmniej mówi.
Myszka, myszka, gruba się ty. Oj, jak ta kulka gruba.
No, także jeszcze pasy ogarnąć. I po robocie. <laughs> Także nasz nowy, stary nabytek, jak widać, działa.